Dzień dobry, tu Listek Elf. Z każdego kąta, z każdego zakamarka mediów, czy to tych prawicowych, czy to tych lewicowych, oficjalnych, nieoficjalnych, telewizyjnych, YouTube'owych, obojętnie, dowiadujemy się, że jest nas za mało, albo będzie nas za mało, ponieważ kobiety za mało dzieci rodzą, społeczeństwo się starzeje, a niekiedy można zobaczyć również prognozy, że nie wiem, Polska za sto lat będzie miała tylko dwa miliony mieszkańców, o ile dobrze sobie przypominam, że taką prognozę widziałem. Na podstawie tych prognoz i tego trendu, który obserwujemy tutaj w świecie zachodnim, bo tak samo jest we Francji, Niemczech, jak i Polsce, wygenerowano teorię o starzejącym się społeczeństwie, o tym, że systemy emerytalne nie wyrobią, bo zabraknie w nich po prostu pieniędzy. Dlatego też wiek emerytalny w ciągu kilku ostatnich lat został przesunięty w górę. W Polsce może jeszcze nie bardzo, ale tutaj w Niemczech na przykład pracujemy do sześćdziesiątego siódmego roku życia, tak kobiety, jak i mężczyźni, żeby nie było, równouprawnienie musi być. I nawet tu w Niemczech mówi się o tym, że wiek emerytalny zostanie dalej przesunięty wyżej, że będziemy pracować do siedemdziesiątego roku życia. Mnie do emerytury zostało jeszcze trochę lat i sądzę, że w tym czasie wiek emerytalny w Niemczech zostanie prawie stuprocentowo podniesiony do siedemdziesiątki. Będzie to jak zwykle umotywowane tym samym, czyli musimy pracować dłużej, bo nie ma pieniędzy na emerytury. W Polsce wydaje się, że trend jest odwrotny. Nowo wybrany prezydent elekt zapowiedział, że nie będzie podpisywał ustaw, które podniosą wiek emerytalny dla Polek i Polaków. Jak w rzeczywistości będzie, zobaczymy, ale wcale nie jest powiedziane, że rzeczywiście ten wiek emerytalny trzeba podnosić. Wcale też nie jest powiedziane, że musimy importować ludzi za pomocą imigracji, żeby miał kto pracować na nasze emerytury. Zobaczcie, co się dzieje tutaj w Europie Zachodniej. Mimo milionów ludzi, którzy przyjeżdżają jako imigranci, systemy emerytalne jak miały, tak mają problemy. Okazało się, że miliony nowych migrantów jakoś nie polepszyły sytuacji systemów emerytalnych i ciągle w nich brakuje pieniędzy. Nawet widziałem takiego mema w internecie złośliwego, który mówił, że imigranci mieli przyjechać do Europy po to, żeby zapłacić, za-, zarobić na nasze emerytury, a tak naprawdę podnosi nam się wiek emerytalny, żebyśmy mogli zarobić na migrantów. Innym argumentem za tym, żeby było nas więcej, chociażby dzięki migracji albo przez powiększenie dzietności, jest ekonomia. Nasza ekonomia współczesna oparta na konsumpcji.
Żeby kraje mogły się rozwijać, muszą produkować, a żeby produkować, muszą mieć konsumentów. A żeby konsumenci byli, muszą być młodzi, a jak są konsumenci, to znaczy, że wszystko się rozwija i jedziemy naprzód. A więc przywiązanie do współczesnej ekonomii, czy też teorii ekonomii mówi, że musi być nas dużo, żebyśmy mogli się rozwijać. Rozwój polega na tym, że jest nas coraz więcej. Ale co się okazuje, że wcale tak w przeszłości nie było. O ile Europa, patrząc, nie wiem, od dziesiątego wieku do teraz dwudziestego pierwszego wieku rzeczywiście ma coraz więcej ludności, coraz więcej nas tu w Europie mieszka, to jednak były takie okresy, w których liczba Europejczyków stanowczo spadała. Najbardziej znamienne są wielkie zarazy i ta z czternastego wieku, podczas której podobno sześćdziesiąt procent Europejczyków w niektórych miastach, w niektórych krajach wymarła i o tyle, powiedzmy średnio trzydzieści do pięćdziesięciu procent, zmniejszyła się ilość ludzi w Europie. No i co, czy Europa upadła z tego powodu, że nagle było nas trzydzieści procent albo pięćdziesiąt procent według innych szacunków mniej? Ależ w ogóle nie upadła. Średniowiecze się rozwijało swoim średniowiecznym tempem, później nastąpiły następne epoki i wszystko było okej. W dwudziestym wieku były dwie gigantyczne wojny. Każda z tych wojen zmiotła miliony Europejczyków. No i co? Okazało się, że Europa powojenna rozwinęła się w gigantycznym tempie, mimo że do Europy powojennej nowi Europejczycy wcale nie przyjechali. Nie trzeba było sprowadzać milionów emigrantów, żeby nas było więcej. Daliśmy radę jako kontynent. Oczywiście każda taka zmiana w liczebności Europejczyków w dół spowodowała gigantyczne zmiany społeczne, ale zmiany historyczne są elementem rozwoju i nie należy się ich obawiać. Nikt nie mówi, że jutro będzie tak samo jak wczoraj. Nikt nie mówi, że w dwudziestym pierwszym wieku ma być tak samo jak w dwudziestym, dziewiętnastym, osiemnastym, siedemnastym czy szesnastym. Nikt nie mówi, że wnuki mają żyć tak samo jak dziadowie. Tym bardziej, że nadchodzi epoka A I, czyli epoka sztucznej inteligencji. To, że sztuczna inteligencja odbierze nam pracę, tak straszą nagłówki w gazetach, tak straszą youtuberzy, zresztą ja też tak straszę w swoich poprzednich filmach. A więc to, że sztuczna inteligencja odbierze nam, nam pracę najpierw w biurach, a później każdą inną, ponieważ ze sztuczną inteligencją rozwija się również robotyka. Sztuczna inteligencja tak naprawdę dała robotom to, czego one od lat nie mogły uzyskać, bo o ile cała mechanika tych robotów została już dawno opanowana, możemy zobaczyć, jak roboty pracują, nie wiem, na taśmie montażowej w fabrykach samochodów, o tyle te roboty nie miały Na przykład orientacji w przestrzeni. Znaczy bardzo trudno było za pomocą oprogramowania robota opartego na algorytmach wbudować mu, że tak powiem, pewną świadomość, gdzie on w tej przestrzeni się znajduje. Czyli obiekt, który ma chwycić swoją łapą, jest od niego bliżej czy dalej, jest większy czy mniejszy. Technologie sztucznej inteligencji doprowadziły, że roboty w tej chwili się orientują, gdzie jest jabłko, które ma chwycić i gdzie znajduje się szczotka i kibel, który ma za pomocą tej szczotki wyczyścić. Także w ciągu kilku następnych lat będziemy mieli atomowy, czy też przebiegający po krzywej wykładniczej rozwój sztucznej inteligencji i robotyki. Wydaje się więc, że więcej nas nie trzeba, więcej rąk do pracy absolutnie nie trzeba, bo idzie technologia, która nas jako pracowników zastąpi. Także koncepcje takie, że musimy sprowadzać imigrantów, musimy rozmnażać się na potęgę, musi być nas więcej, wydają się być w tym przypadku fałszywe, bo nie biorą pod uwagę tego, co mówią w tej chwili już praktycznie wszyscy ludzie, którzy zaczęli używać systemów sztucznej inteligencji. Wiadomo już, że tak dużo pracowników jak teraz nie będzie nam potrzeba. Tak było też w przeszłości. Na przykład podczas rewolucji dziewiętnastego wieku okazało się, że maszyny rolnicze na tyle zastąpiły pracę ręczną na polu, że chłopi musieli się przenieść do miast i zostać pracownikami fabryk. Na wsi już nie było potrzeba tyle ludzi. Teraz sztuczna inteligencja powoduje, że tak na wsi, jak i w miastach, jak i w każdym zakątku tego świata tak dużo ludzi do pracy nie będzie potrzeba. Praca ludzka zostanie zastąpiona tak w biurze, jak i na taśmie produkcyjnej. Jeśli tak, to cała koncepcja mówiąca o tym, że musi być nas więcej, żebyśmy mogli się rozwijać, musimy importować ludzi z innych krajów, żebyśmy mogli się rozwijać, że im nas więcej, tym lepiej, wydaje się być w tej chwili wątpliwa. I dalej, jeśli tak, to okaże się, że nie potęgą są te kraje, w których jest bardzo dużo ludzi, tylko potęgą staną się te kraje, które będą w stanie na swoim terenie, do własnych interesów, dla własnej gospodarki nowe technologie oparte o sztuczną inteligencję wykorzystać. Bo sztuczna inteligencja zastąpi nas w biurze, będzie kierować samochodami, które nam dowożą towary, będzie nam sprzedawać rzeczy w sklepie, a jeśli tak, to wygeneruje, przynajmniej teoretycznie, dobrobyt tylko na bazie technologii, a nie na bazie ilości ludzi, którzy na ten dobrobyt razem pracują.
Ale to nie wszystko. Jeśli tak, to wydaje się, że teoria, która leży za wspólną Europą, za Unią Europejską, która to ma być duża, sfederalizowana, złożona ze wszystkich krajów europejskich, jak największa, właśnie dlatego, żeby móc ludnością, swoją potęgą postawić czoła Ameryce czy też Chinom, czy też innym licznym krajom, na przykład Indiom, wydaje się być wątpliwa, no bo jakże to, jeśli do wygenerowania dobrobytu nie potrzeba już tyle ludzi, to po co federalizować Europę, po co łączyć kraje europejskie w jeden byt, jeśli kraj stosunkowo mały, który posiada technologię sztucznej inteligencji, który posiada mądrych rządzących, no i który posiada, i nie zapominajmy o tym, źródła energii, jeśli ten kraj jest w stanie wygenerować dobrobyt. I to jak dobrze pójdzie, tak dużo tego dobrobytu, że nim potrafi zasilić kraje ościenne. I jak tak zastanawiam się nad całą tą tematyką ilości ludzi w kraju, starzejących się społeczeństw, federalizującej się Unii i imigracji, to przychodzi mi tak naprawdę tylko jedna rzecz do głowy, gdzie tych ludzi rzeczywiście ciągle będzie potrzeba bardzo dużo. Jest to wojna, są to konflikty pomiędzy zwaśnionymi stronami, ale wojna na Ukrainie pokazała z drugiej strony, że jeszcze tak, jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku trzeba mieć dużo ludzi, ale technologia wojenna idzie w kierunku dronów i to nie tylko tych dronów latających i sterowanych przez żołnierza, który siedzi wiele kilometrów dalej, nie tylko tych dronów, które potrafią biegać, ale przyszłość mówi, że wojna będzie się toczyć praktycznie bez udziału ludzi. Po co ludzie, jeśli można z jednej strony i z drugiej strony wypuścić rój dronów i zobaczyć, które są lepsze, które mają lepszą technologię sztucznej inteligencji wbudowaną w siebie. Także wydaje się, że nawet prowadzenie sporów militarnych nie będzie jednak wymagało tak dużej ilości ludzi. No i pytanie jest wielkie, dlaczego to, co powiedziałem Państwu w tej chwili, że technologie przyszłości spowodują, że będzie nas potrzeba mniej, nie jest na pierwszych stronach gazet. Dlaczego rządy, profesorowie i medialne autorytety przekonują nas, że musi być nas więcej? Skąd to się bierze? No więc zastanowiłem się nad tym i pomyślałem sobie, że cała ta teoria sztucznej inteligencji, która nas zastąpi, nie będzie nas trzeba tak dużo, ma jedną wadę. Ma taką wadę, że jeśli tak, to będzie nas coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, aż w końcu wymrzemy i zostawimy tą sztuczną inteligencję samą. Niech sama z sobą tutaj wojuje i sama dla siebie tutaj produkuje produkty na ziemi. W związku z czym wydawałoby się, że nasz instynkt samozachowawczy, ludzki instynkt samozachowawczy spowoduje, że jednak nie będziemy chcieli do końca wymrzeć. No i na to, okazuje się, są również sposoby, więc każdy, kto czytał Nowy Wspaniały Świat na przykład Huxley'ego, albo kto oglądał Seksmisję, taki film polski, komedię z dawnych lat, ten najprawdopodobniej zobaczył, że i w książce Huxley'ego, i w Seksmisji dzieci się niejako produkuje. Dzieci się nie rodzą, dzieci powstają w fabryce dzieci. W Nowym Wspaniałym Świecie proces produkcji dzieci nazywa się bodajże butlowaniem. I zaraz na początku, w pierwszym rozdziale, także jak ktoś nie ma chęci czytania całej książki, ja zachęcam do przeczytania pierwszego rozdziału. Tam w pierwszym rozdziale jest wycieczka, która wraz z dyrektorem fabryki dzieci zwiedza sale produkcyjne, a dyrektor bardzo chętnie opowiada, w jaki sposób tutaj w tej fabryce tworzy się następnych ludzkich członków społeczeństwa. To oczywiście opowieść futurystyczna, Seksmisja jest komedią, ale już w tej chwili technologia zaszła tak daleko, że prowadzi się eksperymenty ze sztucznymi macicami, ze sztucznymi łożyskami, z możliwością rozwoju płodu od zarodka do zwykłego dziecka poza ciałem kobiety. Ta technologia w tej chwili jest moralnie wątpliwa. Z tego powodu eksperymenty, które się przeprowadza, przeprowadza się rzadko, nie przeprowadza się do końca, albo, co według mnie bardziej prawdopodobnie, przeprowadza się w tajemnicy. Ale wiemy już, że już za chwileczkę, już za parę lat dzieci swobodnie będą mogły się rodzić, czy też powstawać w sztucznych macicach. Jeśli podsumujemy te wszystkie teorie, te wszystkie obserwacje i cały ten rozwój technologiczny, który możemy zaobserwować w dzisiejszym świecie, a który zebrałem wam właśnie w tym filmie, to rada dla rządzących państwem powinna być taka: wcale nie potrzebujemy więcej ludzi, potrzebujemy technologię, która będzie w naszym kraju. Ponieważ wydaje się, że to właśnie technologia, technologia sztucznej inteligencji, ale również technologie pozwalające na rozwój płodu poza ciałem kobiety są absolutnie w tej chwili najważniejsze. Kraje, które w to zainwestują, mają przyszłość. Kraje, które w to nie zainwestują, staną się niewolnikami krajów, które te technologie będą posiadać. Także proszę Państwa, rządzący tutaj w Niemczech, tam w Polsce, wszędzie, każdy kraj, który chce się rozwijać, niech inwestuje w technologię sztucznej inteligencji. To jest absolutnie przyszłość i to nie ma żadnego śmichu chichu, że to jest generowanie głupich filmów, tylko okazuje się, że to jest coś, co umożliwi nam godne życie w momencie, kiedy będzie nas mniej i umożliwi nam godne życie aż do późnej starości. Wtedy, kiedy z punktu widzenia ekonomicznego, z punktu widzenia rynku pracy, my ludzie będziemy już absolutnie niepotrzebni.
Listek Elf zachęcam do napisania w komentarzach, co sądzicie na temat rozwoju sztucznej inteligencji, co sądzicie na temat podnoszenia wieku emerytalnego, czy jest on rzeczywiście ekonomicznie uzasadniony, czy też zmiany technologiczne spowodują, że on jest absolutnie ekonomicznie nieuzasadniony. Co sądzicie o imigracji? Potrzebna nam w Europie jest imigracja, czy może ona z tego samego powodu w ogóle potrzebna nie jest? Listek Elf, zachęcam do komentowania filmu, zachęcam do subskrybowania kanału. Kto może, zachęcam do wspomagania kanału. Jest cała masa możliwości wspomagania kanału na YouTubie, Patronite'a, PayPalem. Wszystkie możliwości są napisane w opisie filmu. Zachęcam do wszystkiego, cokolwiek, obojętnie. A tymczasem żegnam wszystkich, odezwę się jeszcze, pozdrawiam. Listek Elf. Cześć!